Fest Festival, czyli najbardziej skompromitowany festiwal w Polsce. A już na pewno w ciągu ostatnich paru lat. Bardzo próbuje powrócić i to oczywiście tylko moje skromne zdanie, ale z dnia na dzień kompromituje się coraz bardziej i sądzę, że słuchając tego materiału y, również się podzielicie. I ostatecznie wcale się nie zdziwię, jeśli znowu się on nie odbędzie. Ale od początku. Zanim do tego przejdziemy, to dla wszystkich niewiedzących, jak wcześniej kompromitował się Fest Festival. Fest Festival to coroczny parodniowy festiwal muzyczny, który jednak w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, na parę dni przed jego planowanym odbyciem, ogłosił, że jednak się on nie odbędzie. Głównym powodem miał być fakt, że sprzedali oni lekko powyżej pięćdziesiąt procent spodziewanej puli, która miała im się sprzedać, żeby to wszystko im się spięło. Jako że ten festiwal w poprzednich latach dynamicznie rósł, założyli też, że tak samo urośnie w tamtym roku, a no niestety okazało się, że uczestników chętnych do wzięcia udziału w nim było mniej niż rok temu. No, lekko powyżej pięćdziesiąt procent ze spodziewanej sprzedaży to niezbyt dużo. Nie był to jednak jedyny powód, jaki podali organizatorzy. Dalszy znaczący wzrost kosztów organizacji wydarzenia, spowodowany inflacją, wyjątkowo rygorystyczne warunki płatności z góry dla podwykonawców i artystów, międzynarodowy kryzys, brak oczekiwanego wsparcia ze strony województwa, a także przekazanie terenu wydarzenia z pięciodniowym opóźnieniem. Szczerze mówiąc, tłumaczenie, że no musieli zapłacić za wszystkie rzeczy z góry, no jakby chyba wiedzieli, jakie umowy podpisują. I też nie do końca wiem, czy cokolwiek by w ich sytuacji zmieniło, gdyby teren do, pod to wydarzenie no, nie został przekazany im pięć dni później. No, serio, co to miało niby zmienić? Najważniejszym pytaniem stało się wtedy, co z pieniędzmi tych wszystkich ludzi, którzy już kupili bilet. No, w końcu to za parę dni się miało odbywać. Nie mówiąc już o wynajęciu wszelkich środków transportu, hoteli i tak dalej. Organizatorzy oświadczyli wtedy, że jasne, każdy uczestnik ma prawo ubiegać się o zwrot kasy za bilet. Natomiast jest jeden problem, ponieważ oni już uruchomili postępowanie upadłościowe, co automatycznie sprawia, że nie mogą wypłacić tych pieniędzy. Cała kasa zostaje w ten sposób zablokowana u nich, ale oczywiście uczestnicy mają prawo domagać się zwrotu za coś, za co zapłacili, się nie odbyło. Co jeszcze śmieszniejsze, wolontariusze, którzy mieli pomagać w organizacji całego tego wydarzenia, musieli wpłacić kaucję w wysokości siedmiuset złotych. Taka kaucja chroni organizatora, że gdyby ktoś przyjechał na wolontariat, a później w ogóle nie wolontariuszował, tylko poszedł się bawić, no to wtedy nie dostanie zwrotu i jest tak, jakby normalnie zapłacił za bilet. No i co z pieniędzmi tych osób, które nie miały tych pieniędzy, żeby wyłożyć, wyłożyli tylko na kaucję, ale oczekiwali ich zwrotu, dlatego też zostali wolontariuszami. No i te pieniądze pewnie by im się przydały. Organizator wtedy powiedział, że spokojnie, spokojnie, w ciągu najbliższego czasu wszyscy dostaną na maila no, możliwe rozwiązania tej niekomfortowej sytuacji. Maile rzeczywiście nadeszły i no, niedoszli uczestnicy mogli zagłosować. W ogóle, żeby móc zagłosować, to oni najpierw musieli utworzyć konto w Krajowym Rejestrze Zadłużonych. To też jest w ogóle dosyć <laughs> dziwna sprawa. Do wyboru mieli dwie opcje. Albo zgodzą się na to, że organizator zachowuje całą ich kasę, a na następny festiwal dostaną oni bilety za darmo, a dodatkowo na jeszcze następny będą mieli pięćdziesiąt procent zniżki, albo mogą się na to nie zgodzić, co najprawdopodobniej będzie skutkowało upadłością spółki. Czyli nie dostaną kompletnie żadnego zwrotu. Musicie przyznać, że tutaj no, trochę trudne się wylosowało. Cała sprawa się w końcu rozmyła, ludzie jakoś tam zapomnieli, choć podejrzewam, że akurat nie, nie doszli uczestnicy. A organizatorzy parę dni temu oświadczyli, że wracają w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Edycja dwa tysiące dwudziestego trzeciego była dla nas olbrzymią lekcją, z której wyciągnęliśmy wnioski. Wracamy z pokorą i jeszcze silniejsi, z ambitnym planem stworzenia jeszcze piękniejszego festiwalu. Jedną z tych lekcji jest transparentność. Powiedzieli oni, że zgodnie z obietnicą wszystkie osoby, które no wcześniej kupiły bilety, a się nie pojawili, dostają możliwość wejścia za darmo na ten festiwal oraz pięćdziesiąt procent zniżki w przyszłym roku. Dodatkowo, że jeśli ktoś im udowodni, że na przykład kupił bilet na samolot, no i musiał ten samolot odwołać, bo no nie miał po co lecieć, to oni zwrócą mu te środki, aczkolwiek w formie środków na karcie, które ktoś będzie mógł wydać na terenie tego festiwalu. To nie jest tak, że oni dają jakiekolwiek pieniądze. Możesz je wydać na przykład na kole albo chipsy w absurdalnie wysokiej cenie. A organizator i tak nie ponosi tak wysokich kosztów, bo no, to może być spory szok dla was wszystkich, ale na tego typu festiwalach marże na wszystkich piciach i jedzeniach są całkiem spore. Marcin Szymanowski, czyli prezes spółki Fest Festival, a także kilku innych, udzielił wywiadu Onetowi, w którym o tym wszystkim opowiada i pada tam chyba najbardziej bezczelne zdanie w tej całej aferze. To niestety jedyne wyjście. Przyjąć od nas karnet na koncerty w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Gdybyśmy teraz mieli wypłacić ludziom zaległe środki, to nie mielibyśmy funduszy, aby zorganizować festa w przyszłym roku. A nie, to wszystko w porządku. Jeśli mielibyście zwrócić ludziom środki za coś, co kupili, a się nie odbyło, zamiast stawiać ich przed faktem dokonanym, że jeśli nie chcecie zmarnować tych pieniędzy, które już wydaliście, to lepiej przyjdźcie na nasz kolejny festiwal, to nie mielibyście wtedy środków na dalsze prowadzenie tego biznesu. To nie, to wszystko w porządku, wszyscy są mega zadowoleni. Proponuję od razu założyć zbiórkę na jakimś się pomaga. Przecież wszyscy obywatele Polski nie mogliby przeżyć, gdyby pan Marcin Szymanowski nie mógł dalej prowadzić swojego biznesu. Aha, i kolejna warstwa tego wszystkiego. Ten festiwal będzie krótszy niż te poprzednie i ten, który się nie odbył. Ten będzie trwał tylko dwa dni. I to też jest wytłumaczone, że po prostu nie mają środków, żeby on mógł być tak samo długi jak poprzednie. Dlatego będą tylko dwa dni. Nie jesteście zadowoleni z takiego zadośćuczynienia? Ja jeszcze tylko czekam, aż oni ogłoszą jakichś headlinerów i się okaże, że to będzie zupełnie inna klasa tych zespołów. Myślę, że wszyscy wtedy oszalają z radości. To przygotujcie się na kolejną warstwę tego wszystkiego. Ten festiwal zawsze odbywał się w Parku Śląskim w Chorzowie. I tak samo zostało ogłoszone i tym razem, że ten w dwa tysiące dwudziestym piątym też będzie w tym parku.
Natomiast Park Śląski w Chorzowie wydał swoją odezwę. Jesteśmy zaskoczeni treścią komunikatu zamieszczoną przez organizatora Fest Festiwalu. O jego planach dowiedzieliśmy się dzisiaj z doniesień medialnych. W naszej ocenie jest to działanie mające na celu zmuszenie spółki Park Śląski do przedłużenia umowy dzierżawy terenu na kolejne lata oraz próba wywarcia presji na wszystkie instytucje mające wpływ na organizację tego wydarzenia. Jednocześnie informujemy, że spółka Park Śląski sprzeciwia się wszelkim próbom szantażu i ewentualnych prób przerzucenia odpowiedzialności na naszą spółkę. Spółka Park Śląski nie zawarła umowy ani porozumienia na organizację wydarzenia Fest Festival w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Oraz dodali, tu już trochę ostrzej, trudno chyba uwierzyć w to, że możemy zaufać komuś, kto nadal nie spłacił swoich zobowiązań sprzed dwóch lat i nie rozmawia z nami o przedłużeniu tej umowy, tylko publikuje zapowiedzi w mediach społecznościowych. Trudno byłoby zaufać marce, która w branży jest spalona. Czyli co, oni ogłosili organizację tego wydarzenia na terenie, z którym nawet nie dogadali tego, że będą tam to organizować? No właśnie tutaj sprawa zaczyna się jeszcze bardziej komplikować. Fest Festival opublikował oświadczenie. W związku z doniesieniami, które pojawiły się w mediach, informujemy, że umowa Fest Festiwalu na wynajem terenu jest cały czas w mocy i obowiązuje na wskazane daty w kolejnym roku. Wielokrotnie informowaliśmy Park Śląski o planach spółki oraz przesłaliśmy pisemną informację na temat daty planowanej edycji wydarzenia w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na miesiąc przed ogłoszeniem. Do dnia dzisiejszego nikt nie skontaktował się z nami ze strony Parku Śląskiego w celu wyjaśnienia sytuacji. Nasze prośby o rozmowę i kontakt są regularnie ignorowane. W dniu dzisiejszym wystąpiliśmy do Parku Śląskiego z wnioskiem o zaprzestanie łamania postanowień umowy i sprostowanie komunikatu, który został opublikowany w mediach. Okazuje się, że według pana Marcina Szymanowskiego, tego prezesa, przez to, że mieli oni umowę z Parkiem Śląskim na organizację tego wydarzenia też w dwa tysiące dwudziestym roku, no a z oczywistych względów y, musieli zrezygnować, to że zgodnie z ich umową to umowa automatycznie zostaje przedłużona y, co najmniej do roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Nie mam pojęcia, czy tak jest. Myślę, że nikt poza Parkiem Śląskim i może ewentualnie panem Marcinem Szymanowskim tego nie wie. Z kolei Park Śląski znowu odbija piłeczkę i mówi, że w tej umowie nie ma żadnego zapisu mówiącego o tym, że to się jakoś automatycznie przenosi na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Oraz zapewnili, że jeśli kiedykolwiek mieliby jeszcze organizować Fest Festival, to na pewno nie dopóki będzie ten sam organizator tego wszystkiego. Może on musi się najpierw zmienić. Natomiast to oświadczenie, które wcześniej wam przeczytałem, że no to, co Park Śląski pisze, to nieprawda, bo oni tutaj mają umowę, a oni wiele razy próbowali się skontaktować z tym Parkiem Śląskim i jeszcze na miesiąc przed ogłoszeniem tego wszystkiego w social mediach próbowali, ale są cały czas ignorowani, więc co mają zrobić, jak nie po prostu to ogłosić? Ej, ej, ale może potrzebujecie trochę odświeżenia własnego looku, trochę zadbania o samego siebie, albo znacie kogoś, kto czegoś takiego by potrzebował. Cyrulicy, czyli polska marka kosmetyków stawiająca bardzo mocno na ekologię. Posiadają bardzo szeroką ofertę, bardzo łatwych w użyciu kosmetyków przeznaczonych dla mężczyzn, a dwoma produktami, które dzisiaj wam polecę, jest ich tradycyjna woda po goleniu, oparta na alkoholu. Bardzo dobrze dezynfekuje skórę, więc po goleniu nie pozostają wam różne zatarcia czy inne czerwone podrażnienia. Oprócz tego ma bardzo ciekawy zapach oparty na ich perfumie, który też już wam jakiś czas temu polecałem. Zapach jest mega taki odświeżający, trochę miętowy, trochę taki ananasowy, ale nie jest zbyt słodki. Oraz matowy krem Bourboneska do stylizacji włosów i brody. Krem jest matowy, więc nie pozostawia tłustych ani jakichś takich świecących się śladów. Nakładając go na mokre włosy i odpowiednio układając, możecie uzyskać loki, ale możecie też uzyskać jakiekolwiek inne męskie fajne fryzury. Jest on o zapachu, no właśnie, bourboneski. Ja autentycznie używam go po każdym myciu włosów, a używając kodu H O P dwa tysiące dwadzieścia cztery otrzymujecie minus dwadzieścia procent na wszystkie ich produkty na stronie. Dlatego kliknijcie w link w opisie, sprawdźcie, czy jest tam coś dla was, albo być może dla kogoś na prezent i pamiętajcie o użyciu mojego kodu, no bo fajnie dostać minus dwadzieścia procent, nie? Wracajmy do materiału. W przypadku tak trudnej ich już sytuacji, a także co chwila podkreślana przez pana Marcina Szymanowskiego, że oni od teraz już właśnie będą transparentni i że mają świadomość, że ludzie mogą im nie zaufać i mogą mieć obawy przed wykupieniem biletów, dlatego teraz pełna transparentność, oni wszystko będą mówili otwarcie. No tylko już w pierwszym komunikacie zapomnieli wspomnieć, że oni nie mogą się dogadać z tym Parkiem Śląskim i że są przez nich ignorowani. <laughs> Natomiast mówiłem wam, że pan Marcin Szymanowski jest właścicielem kilku spółek. No i teraz dopiero się zaczynają szachy. Ponieważ jest spółka Fest Festival, która jest oficjalnym organizatorem tego festiwalu, jest agencja Follow the Step. Wobec tej pierwszej spółki w te wakacje ruszyło postępowanie o ogłoszeniu upadłości, natomiast wobec tej drugiej spółki ogłoszenie o upadłości już się zakończyło w sierpniu, a teraz ruszyło właściwe postępowanie upadłościowe. Ale to jak to obie spółki są w stanie no, albo ogłaszania, albo już upadania, to, to jak to do końca wygląda? Otóż dotarłem do informacji z Dziennika Zachodniego, że obie te spółki są zarejestrowane pod adresem Smolna trzydzieści osiem w Warszawie. A tak się składa, że istnieją jeszcze dwie spółki o nazwie Smolna trzydzieści osiem. I powiecie, może to przypadek. Otóż w przypadku jednej z tych spółek Smolna trzydzieści osiem w Krajowym Rejestrze Zadłużonych widnieje informacja postępowanie o zatwierdzeniu układu, natomiast w tej drugiej spółce Smolna trzydzieści osiem, jeśli sprawdzimy członków reprezentacji, to widnieje w niej Smolna trzydzieści osiem, ale ta pierwsza, a okazuje się, że jej prezesem jest Marcin Szymanowski. Ja się tylko bardzo cieszę, że pan Marcin Szymanowski postawił na pełną transparentność, dlatego są cztery spółki, z czego dwie są zarejestrowane pod jednym adresem, a dwie się nazywają jak ten adres. W sumie nie ma tu informacji, czy też są pod tym adresem zarejestrowane. I jedna jest członkiem reprezentacji drugiej, trzecia i czwarta już upadają.
Całe szczęście, że jest tu zachowana pełna transparentność, tak jak pan Marcin Szymanowski obiecywał. Rozliczcie mnie z moich słów z początku tego odcinka, kiedy mówiłem, że Fest Festival już jest mega skompromitowany, a teraz moim zdaniem kompromituje się coraz bardziej. Czy bejtowałem? Zaraz mi głowa wybuchnie od tych wszystkich spółek. A oprócz tego w dzisiejszych newsach myśliwi, którzy bardzo nie chcą się poddawać badaniom, jeden z bardziej niesamowitych aktów złodziejstwa, jaki możemy zaobserwować, a także wiele więcej, jak zawsze. Nie mamy czasu. Zaczynajmy. Jako nasz krótki hopnewsowy news ciekawostka, to Łotwa wzięła się dosyć poważnie za Rosjan, którzy tam mieszkają. Po napaści na Ukrainę Łotwa powiedziała, że Rosjanie, którzy mieszkają na jej terenie, spoko, mogą zostać, ale jednym z warunków jest to, że mają znać język łotewski na przynajmniej poziomie A dwa. Tam jest kwestia tego, że sporo starszych Rosjan jeszcze po rozpadzie Z S R R zostało na tych terenach. No i podobno dość trudno im szła nauka łotewskiego. No i jeśli ktoś chciał zostać, to musiał przystąpić do egzaminu z języka łotewskiego. Otóż okazuje się, że część z nich nie zdało tego testu, część z nich w ogóle do tego nie podeszła. I wynik jest taki, że osiemdziesiąt pięć procent Rosjan, którzy tam mieszkają, mogą zostać. Kolejnym piętnastu procentom grozi deportacja. Ci, którzy już nie zdali testu, dostali trzydzieści dni na wyprowadzenie się z Łotwy. No i jeśli tego nie zrobią, to wtedy zostaną deportowani. Dosyć ciekawa rzecz, więc stwierdziłem, że wam opowiem. Następny news. Polski Związek Łowiecki został zaproszony do rozmów z Ministerstwem Klimatu i Środowiska nad przeprowadzaniem dla myśliwych okresowych badań. Ktoś stwierdził, że jeśli przewozisz towary jakieś samochodem raz na jakiś czas, to musisz przechodzić badania okresowe, a nawet przy pracy przy biurku często są takie wymagane. No to dlaczego ktoś, kto biega z bronią po lesie i decyduje o życiu lub śmierci zwierząt, a także może spowodować zupełnie już tragiczną pomyłkę, o czym od czasu do czasu słyszy się w mediach, że myśliwy znowu pomylił dzika z rowerzystą, no to że może dobrze by było, żeby oni co cztery pięć lat przechodzili jakieś badania, a nie, że ktoś dostał pozwolenie na broń czterdzieści lat temu i teraz może z nią normalnie biegać, a nawet nikt nie wie, czy on w ogóle cokolwiek widzi. Nie mówiąc już o jakimś jego stanie psychicznym. Dodatkowo na tym spotkaniu został przedstawiony im argument, że przeprowadzono jakieś tam badanie i wynika z niego, że dziewięćdziesiąt cztery procent Polaków jest za takimi właśnie badaniami. Polski Związek Łowiecki powiedział, że ma wątpliwości co do tych badań i no, oni ich jakoś tam nie uznają. Ja też szczerze mówiąc mam wątpliwości co do tych badań. Jak to dziewięćdziesiąt cztery procent? To co, sześć procent osób w tym kraju to myśliwi? Kto w ogóle nie popiera tych badań? Jaki jest argument za tym, żeby oni się nie badali? Czemu komuś zależy na tym, żeby myśliwy nie musiał się badać co jakiś czas? Możemy przeprowadzić na trochę mniejszą skalę, ale badania tutaj na naszym kanale. Komentarze są wasze. Co sądzicie? Czy myśliwi... Niestety już nie ma możliwości robienia ankiet na YouTubie, wielka szkoda.
Czy myśliwi powinni się badać, czy może jesteście temu przeciwni? Dodatkowo przedstawiciele Polskiego Związku Łowieckiego powiedzieli, nie ma zgody z bardzo prostego powodu. Czy jest jakikolwiek związek przyczynowo-skutkowy między tym, że wprowadzimy badania okresowe dla tej grupy i zmniejszy się ilość wypadków? Nie ma takiego związku. Nie, faktycznie, nikt nie może wyobrazić sobie związku. Jaki związek mogłoby mieć na przykład badanie wzroku z tym, żeby nie dochodziło do wypadków podczas polowań? Nie mogę sobie wyobrazić. Siedzę godzinami, nie wiem, kto na to wpadł. Wiceszef Ministerstwa Klimatu i Środowiska już powiedział, że możliwości dialogu się wyczerpały. Natomiast różni posłowie Konfederacji są odmiennego zdania. Najpierw Przemysław Wipler powiedział, polscy myśliwi mogą liczyć w tej batalii na Konfederację. Rusza kampania rządu przeciw polskim myśliwym. Chcą zniszczyć ruch społeczny, który skupia sto trzydzieści tysięcy Polaków. Chcą zniszczyć ruch społeczny, bo im każą się badać. Który skupia sto trzydzieści tysięcy Polaków. Polscy myśliwi mogą w tej batalii liczyć na Konfederację i oczywiście na mnie. Oraz dodał jeszcze takie nagranie.
A finalnie chodzi o to, żeby w Polsce mogli polować jak zwykle nie Polacy, tylko na przykład niemieccy myśliwi, dużo taniej i żeby zmienić model tego, kto i na jakich zasadach może w Polsce uprawiać łowictwo. My jako Konfederacja, ja jako poseł Konfederacji, my jesteśmy głęboko przeciwni w tej sprawie jakimkolwiek zmianom. Jesteśmy po stronie polskich myśliwych i będziemy na ich rzecz działali.
Tak więc śmiało, przeprowadźmy nasze własne głosowanie w komentarzach. Następny news. W Gnieźnie jakiś gość włamał się do Żabki i powiedział, co to za news. Co jakiś czas ludzie włamują się do sklepów. Natomiast ten gość całość transmitował na żywo, ponieważ jak stwierdził, chce mieć dowód, że nie kradł on z tego sklepu alkoholu, yy, tylko jedzenie i fajki. Mówił, że jest to spowodowane tylko i wyłącznie jego złą sytuacją finansową, a później yy, nie zamknął transmisji, tylko dalej z nią szedł, opowiadając o swoim życiu oraz o tym, że posiada yy, trudną sztukę kamuflażu i z tak odpaloną transmisją wrócił do domu. Gość zrobił transmisję z tego, jak wraca później do swojej chaty. Nie uwierzycie, jak ta sytuacja się skończyła, ale policja go złapała. Na mnie teraz wyświetla się ostatni film, w którym przedstawiałem jedną z najciekawiej rozegranych przemian na anglojęzycznym YouTubie. Jak gość myślał dwa lata do przodu. Jeśli nie widzieliście, to kliknijcie, odsyłam was. Jestem Hop, wasz najlepszy.